Dzień dobry, dobry wieczór. Pięć minut o. Dzisiaj beze mnie, ja w tle tylko mój głos. Paweł Jeż został mianowany na nowego prezesa Zagłębia Lubin, kończąc sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przejmuje Bezkrólewie, przejmuje schedę po Michale Kielanie, który zostawił pośrednio pokład statku, wysypując się na malutką łódź i odpływając na małą wyspę. Zostawił statek bez sternika na kilka tygodni. Paweł Jeż, siedemdziesiąty pierwszy rocznik, kibic Zagłębia, człowiek, który w sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym sprawował funkcję prezesa klubu. Nie były to łatwe rządy. Zespół, który został karnie zdegradowany z piłkarskiej ekstraklasy za korupcję, musiał walczyć o szybki powrót do ekstraklasy z kilkoma mistrzami kraju w składzie Robert Kolendowicz, Michał Stasiak między innymi, czy Szymon Pawłowski byli w tamtym zespole. Schedę właśnie przejął Paweł Jeż. To był sezon, kiedy Zagłębie rozpoczynało pierwszoligowe zmagania na stadionie w Polkowicach. Stadion Nowy Zagłębia Lubin powstawał i rundę jesienną spędziliśmy w Polkowicach na stadionie Górnika, grając mecze. Trenerem był Dariusz Fornalak. Ten Dariusz Fornalak, który miał dosyć dobre mecze, ale kibice Zagłębia, w tym ja, troszeczkę narzekali na styl y, trenera. Wytrzymał do listopada, schedę po Fornalaku przejął Robert Jończyk, a potem kończył sezon Orest Lenczyk awaryjnie, ale z awansem do piłkarskiej Ekstraklasy w dwa tysiące dziewiątym roku. Zagłębie Lubin zameldowało się z trenerem Lenczykiem i z Pawłem Jeżem po roku wróciło do piłkarskiej Ekstraklasy. To już historia. To było piętnaście lat temu. Dzisiaj ten człowiek na tym zdjęciu, człowiek po lewej, po prawej mamy Tomasza Dębickiego, też trzy lata był na stanowisku prezesa, za pierwszego Piotra Stokowca był też spadek, był awans do Ekstraklasy i trzecie miejsce. Jeden przewodniczący Rady Nadzorczej, drugi prezes klubu Zagłębie Lubin, dokładnie od wczoraj. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o historię. Już mówiłem, dzisiaj sytuacja w klubie jest na tyle niedobra, na tyle nieznośna, że pojawiają się różne niebezpieczne sygnały, nie tylko ze strony ludzi w klubie, nie tylko ze strony kibiców, ale przede wszystkim te sygnały sportowe. Zagłębie Lubin na dzisiaj ma trzydzieści pięć punktów w tabeli i pięć punktów przewagi nad strefą spadkową. Nasuwa mi się analogia. Dokładnie rok temu Wisła Płock była w tej samej sytuacji. Miała trzydzieści pięć punktów i pięć punktów przewagi nad strefą spadkową. Zakończyło się to spadkiem. Przed Zagłębiem bardzo trudny terminarz. Radomiak, Widzew, Legia wyjazd, Ł K S i Raków dom.
Na razie ciężko jest mówić o czymkolwiek w stosunku do Tomasza Dębickiego, a przede wszystkim do Pawła Jeża. Ja bym chciał troszeczkę uczulić kibiców Zagłębia na te diametralne oceny. Z jednej strony jest obóz, który mówi, że jest źle i będzie źle, że ten człowiek źle sprawował swoją władzę piętnaście lat temu i nic dobrego z tego nie wyjdzie. Drugi obóz jest taki, że już gorzej być nie może. Ja jestem pomiędzy, czekam na efekty, a gorzej być może. Może być jeszcze gorzej. Dlatego będę zwracał na wszystko to, co będzie się działo po sezonie, bo jeżeli potknęłaby się nam noga, to nie będzie wina Pawła Jeża, że Zagłębie zdegradowało się z wieloma ludźmi, piłkarzami, prezesami, trenerami, dyrektorami sportowymi do pierwszej ligi. To nie będzie wina Pawła Jeża, aczkolwiek Paweł Jeż, trener Fornalik, piłkarze Zagłębia mają piętnaście punktów do podniesienia z murawy. Myślę, że cztery, pięć zapewnią nam spokojny ligowy byt. I to jest kolejny rok, trzeci rok z rzędu, kiedy my, kibice, na przełomie kwietnia i maja drżymy o ligowy byt. Jaka może być przyszłość tego klubu? No, sygnały niosą się oczywiste. Waldemar Fornalik i Piotr Burlikowski byli już na rozmowie z Pawłem Jeżem, z Tomaszem Dębickim. Panowie rozmawiali sobie w kilka par oczu na temat tego pewnie, co się dzieje, co się wydarzyło, co dobrego, a co złego. Ale co dalej? Wieść niesie taka, że Dawid Szulczek jest blisko Zagłębia Lubin, że były już rozmowy. Trener Warty Poznań był nawet w Lubinie. Dywagacje, mrzonki, fakty. Ktoś pewnie o tym wie. Być może jeden z tych dwóch panów, a być może obydwaj już panowie kontaktowali się z, za chwilę z byłym trenerem poznańskiej Warty. Muszą być zmiany i to kolejny czas, kiedy okienko transferowe, kiedy sezon letni jest przebudową w tym klubie na coś, co da nam kibicom Zagłębia Lubin nadzieję na lepsze jutro. Dzisiaj żyjemy nadziejami takimi, że obronimy po raz trzeci z rzędu kurczowo ligowy byt w Ekstraklasie. Smutne, aczkolwiek prawdziwe. Uśmiechnięty Waldemar Fornalik w rozmowie z Dębickim panem i z prezesem Pawłem Jeżem. Brzmi to nienaturalnie, wygląda to nienaturalnie, ponieważ tu nie ma co się uśmiechać, ani nie ma z czego zbierać plony. Od listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku trener Fornalik nie zrobił za wiele, żeby ten zespół miał progres, żeby ten zespół się rozwinął, żeby piłkarze wyglądali na boisku jak piłkarze.
a nie przeciętni piłkarze ligowi, którzy niestety miesiąc po miesiącu nie robili progresu, tylko stali w miejscu albo w ich przygodzie z piłką, karierze był regres. Nie rozwinęliśmy żadnych młodych piłkarzy zarządów trenera Fornalika. Tomasz Pieńko ma najgorszy sezon, odkąd się pojawił kilka lat temu w piłkarskiej Ekstraklasie. Wyciągnięcie młodych zawodników typu Weirauch, Pieńko, Kusztal to melodia o niczym, bo to są występki. Nie ma efektów, nie ma efektów pracy. Znakomite okienko transferowe na papierze, niemal rok temu letnie, można spalić. Lider Resovii, jeden z najlepszych środkowych pomocników pierwszej ligi, bez formy. Dwunaste w tabeli, jeżeli chodzi o bieganie Zagłębie Lubin. Poziom gry? Czasami zespoły z pierwszej i drugiej ligi grają szybciej piłką. Zespół zwolnionego tempa, zaciągniętego hamulca ręcznego. Tak wygląda dziś Zagłębie Lubin. W niedzielę wyjazd do Radomia. Prezes Jeż w takim krótkim wywiadzie dla mediów klubowych, dla Zagłębie kropka com powiedział, że przede wszystkim będzie patrzył bacznie na akademię, na rozwój młodych piłkarzy, na dotarcie tych piłkarzy do pierwszej drużyny i chyba najważniejszym krokiem tutaj będzie przebudowa. Przebudowa wszystkiego, co ma przyjść, a przebudowa będzie bardzo duża. Od prezesa, od przewodniczącego Rady Nadzorczej, trenera i oczywiście pana Piotra Burlikowskiego, z którym ja jako kibic nie wyobrażam sobie współpracy. Oczywiście współpracy na poziomie klub Piotr Burlikowski to jest współpraca, ale na poziomie kibic i dyrektor sportowy ja sobie nie wyobrażam. Na poziomie kibic i trener Fornalik ja też jako kibic nie wyobrażam sobie tej współpracy od lipca czy od czerwca tego roku. Czekam na pierwsze ruchy. Czekam na rozsądne rozwiązania. Czekam na mądrość tych ludzi i że to nie jest zasłona, zasłona dymna tych ludzi, którzy zostali mianowani na przewodniczącego Rady Nadzorczej i prezesa tego klubu po raz drugi. Ciężkie bywają powroty do Lubina. Przykład Piotra Stokowca, przykład wielu piłkarzy, który wrac- którzy wracali do Lubina, Jach, Bohar, Woźniak. Solidny sezon Damiana Dąbrowskiego, ale nie wyróżniają się ci ludzie po powrocie, po drugiej swojej przygodzie z Zagłębiem Lubin. Mam obawy co do tego, jak będzie wyglądała ta druga przygoda, a raczej prezesura właśnie prezesa Pawła Jeża. Z wielkimi nadziejami Mam taką właśnie obawę, ale nadzieję, że pan Paweł okaże się rozsądną, elokwentną, inteligentną osobą, znającą realia, rzeczywistość lubińską, nas kibiców i tego, że chcemy dobrze. Nowy trener i dyrektor sportowy to powinni być ludzie, którzy rozumieją innych ludzi, czyli tych, którzy chodzą na trybuny i są z tym klubem na dobre i na złe. Uderzanie w kibiców to jest najgorsze to, co mogłoby się wydarzyć w przyszłości. A takie sygnały dostawaliśmy wielokrotnie od obecnego, być może za chwilę, panującego dyrektora sportowego Piotra Burlikowskiego. I tak kończąc mój ten już dziesięciominutowy wywód, czymże są te słowa dyrektora sportowego Piotra Burlikowskiego sprzed kilku tygodni z Lubina przed meczem Zagłębie Górnik, że kibic Zagłębia w tym sezonie nie musi się wstydzić za Zagłębie Lubin? Zostały te słowa wypowiedziane w złą godzinę, w złą minutę, ponieważ po tej wypowiedzi Zagłębie przegrało trzy kolejne spotkania w Ekstraklasie i po dwudziestej dziewiątej kolejce piłkarskiej Ekstraklasy jest mocno zaangażowane w walkę o utrzymanie się w tejże Ekstraklasie. Słabo funkcjonujący zespół, piłkarze, którzy narzekają na treningi i dyrektor sportowy uderzający w nas kibiców. Panie Pawle, wszystkiego dobrego, żeby pan poukładał te stery miedziowego klubu z tą piękną górniczą tradycją wielu lat. Za sobą, dosłownie i w przenośni, stoi potentat miedziowy K G H M Polska Miedź S A, dzięki któremu ten klub jest stabilny finansowo i infrastrukturalnie, bez względu na to, jakie kroki zostały poczynione w ostatnich latach odnośnie infrastruktury w Lubinie. A to jest podstawa do budowania silnego Zagłębia Lubin. Dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się ciepło. Do widzenia, do usłyszenia na kolejnych odcinkach i live'ach. Cześć.